Dzień dobry Państwu, nazywam się Wojciech Kurzępa. W zespole badawczym profesora Jacka Kurzępy zajmuję się głównie badaniami jakościowymi. Zaprezentuję Państwu teraz garść refleksji, przemyśleń dotyczących wpływu stanów emocjonalnych, przede wszystkim lęku, na badania, na kontakt, relacje z respondentami. Pozwolę sobie tę swoją prezentację podzielić na trzy sekwencje. Pierwsza ogólna, mówiąca o emocjach, o lęku. Druga, jak to wynika w naszych badaniach i sposób neutralizacji, bardzo ogólnie oczywiście, lęku, reagowanie i porządkowanie stanów emocjonalnych. Bez wątpienia znaleźliśmy się nagle w sytuacji, która budzi w nas wiele emocji, przede wszystkim lęk i strach, ale również złość, smutek czy zniechęcenie. Z dnia na dzień musimy odnaleźć się w nowej rzeczywistości, rzeczywistości zdominowanej przez pandemię koronawirusa COVID dziewiętnaście, w której czeka na nas sporo ograniczeń i niepewności. Jak możemy zadbać o siebie, swoje samopoczucie, zdrowie psychiczne w tym czasie? Im bardziej byliśmy podatni na czynniki stresogenne przed pandemią, tym intensywniej ostatni czas na nas wpłynął. Powszechna izolacja, niejasne komunikaty na temat zagrożeń, gorszy dostęp do obszarów życia, które były dla nas częścią normalności, niestabilna sytuacja ekonomiczna są przyczyną odczuwania bezsilności, lęku. To odczucie, z którym trudno nam konfrontować się. Czasami wsparcie najbliższych, aktywność fizyczna czy techniki relaksacyjne, masaż, aktywność fizyczna, muzyka wydają się niewystarczające. Warto wówczas poobserwować stres w czterech obszarach naszego funkcjonowania. Źródło stresu, odczucia na poziomie ciała i emocji i reakcje na stres.
Warto byłoby ogólnie spojrzeć na funkcjonowanie człowieka i tutaj najbardziej takim optymalnym jest podejście holistyczne, kiedy na funkcjonalność patrzymy przez cztery sfery. Sfera ciała. Nasze ciało to sprawnie funkcjonująca maszyna, która każdego dnia służy nam do działania. Dla większości ludzi dość oczywiste jest, że wykonując jakąkolwiek pracę, wykorzystujemy ją do osiągania zamierzonych efektów. Warto tu tylko wspomnieć, że sprawność naszego ciała to nie tylko motoryka i kondycja, ale również sprawne działanie procesów biochemicznych. Zaburzenia na przykład w procesach hormonalnych lub trawiennych również znacząco mogą wpłynąć na naszą wydajność, zaś przyczyną zaburzeń może być bardzo często stres. Sfera umysłowa. Wszystkie zasoby intelektualne, między innymi myśli, pamięć, wiedza, umiejętności, doświadczenia, mądrość, przekonania, które gromadzimy przez całe życie. To również procesy myślenia, wnioskowania, analizowania, wszystko to, co potocznym, w potocznym ujęciu kojarzy się nam ze świadomym używaniem mózgu i myśleniem. To również kod zapis, zapisu reakcji na stres. W sferze emocjonalnej człowiek jest również, a może przede wszystkim istotą emocjonalną, która świadomie lub nie podlega emocjom. Zaś te emocje bardzo mocno wpływają na sposób naszego funkcjonowania. Ten obszar odpowiada za dobrostan psychologiczny człowieka, za jego reakcję, wcześniej przytoczony stres czy odczuwanie stanów emocjonalnych. No warto tu podkreślić, że odczuwanie emocji jest niezależne od naszego umysłu. Tak jesteśmy skonstruowani i takie są naturalne cechy naszego organizmu. Emocje są immanentną cechą człowieczeństwa. Każdy je odczuwa i nie ma wpływu na to, czy się pojawią. A co za tym idzie, są neutralne, ani dobre, ani złe. I ostatnia sfera to sfera duchowości. Moglibyśmy powiedzieć, że jest to wszystko to, w co, co nadaje sens naszemu życiu. Obszar, w, który, w którym dotykamy najbardziej swojego wnętrza, tego, Jak postrzegamy rzeczywistość, poczucia sensu. Dla osób wierzących w Boga to obszar związany z własną relacją z absolutem. Dla osób niewierzących, jakkolwiek rozumiemy obszar rozwoju własnego wnętrza. Pandemia pośrednio dotyka każdej z tych funkcji, najbardziej jednak interesuje nas sfera emocjonalna. Teraz analizując nasze badania, tak naprawdę mieliśmy kilka y, możliwości przeprowadzenia badań, między innymi badania ilościowe, jakościowe. Te jakościowe to były w zakresie głównie moich działań. Poprzez technikę oczywiście również różną, online i tradycyjną, bezpośrednią, poprzez ankiety, grupy fokusowe, wywiady indywidualne. I z tych spotkań takie najbardziej jakby oczywiste i proste informacje, jakie udało się zebrać, to wiemy, że uczniowie, rodzice oraz nauczyciele, którzy wzięli udział w badaniu, twierdzą, że ich aktualne samopoczucie psychiczne oraz fizyczne jest gorsze w porównaniu do czasu sprzed pandemii. Dotyka to przede wszystkim nauczycieli, w drugiej kolejności rodziców. Ponad sześćdziesiąt sześć procent nauczycieli twierdzi, że czuje się psychicznie dużo gorzej lub trochę gorzej w porównaniu do czasu sprzed zamknięcia szkół. Wyniki badań wskazują, że prawie sześćdziesiąt osiem procent nauczycieli twierdzi również, że czuje się gorzej fizycznie. Jedynie dwadzieścia sześć procent badanych nauczycieli, nauczycieli w ciągu ostatniego tygodnia przed badaniem nie odczuwało trudności w zasypianiu. Zdecydowana większość deklarowała, że odczuwa brak energii, zdenerwowanie czy zły nastrój. Również ponad połowa rodziców twierdzi, że psychicznie czuje się dużo gorzej lub trochę gorzej w porównaniu do czasu sprzed pandemii, a nieco ponad czterdzieści pięć procent z nich uważa, że pogorszeniu uległo również ich zdrowie fizyczne. Najrzadziej o pogorszeniu się zdrowia psychicznego i fizycznego wspominają uczniowie. Tu siedemnaście procent badanych uczniów twierdzi, że ich zdrowie psychiczne i fizyczne poprawiło się w porównaniu do czasu sprzed pandemii.
Lęk i strach. Emocje, które nieodłącznie towarzyszą człowiekowi. Zgodnie z zagadnieniem strachu, lęku może być analizowane z różnych perspektyw, począwszy od biologicznej, biologicznego ujęcia, traktującego strach jako determinantę określonych re-, reakcji fizjologicznych przy, poprzez ujmowanie go jako sygnału alarmowego przed określonym niebezpieczeństwem, aż do traktowania jako czynnika warunkującego działanie ekonomiczne, zwłaszcza gdy mówimy o funkcjonowaniu rynku strachu. W rozumieniu potocznym strach i lęk są zazwyczaj ze sobą utożsamiane. Na gruncie poszczególnych nauk mamy najczęściej do czynienia z ich rozróżnieniem. Z zagadnieniem strachu, lęku jest przedmiotem zainteresowania szeregu nauk humanistycznych, filozofii, teologii, psychologii, historii, a także socjologii. Strach można traktować jako reakcję na obiektywnie postrzegane zagrożenie, które można właściwie rozpoznać i skutecznie mu przeciwdziałać. Obiektywność w postrzeganiu zagrożenia sprawia, iż najczęściej wielu ludzi odczuwających strach będzie podobnie na to zagrożenie reagowało. Podstawową cechą strachu jest zatem jego uniwersalna natura. Cechy tej nie można za to przypisać lękowi. Ma ona bowiem charakter uczucia przeżywanego subiektywnie, inaczej dla każdego człowieka. Lęk jest stałą i konstytutywną cechą człowieka i choć w rezultacie rozróżnienie to staje się tylko kolejną propozycją rozumienia tych pojęć, to ujęcie to pozwala nam się odnieść do postrzegania za zagadnienia strachu, lęku jako kategorii socjologicznej związanej z przedmiotem naszych badań. Oczywiście na lęk możemy patrzeć z różnych perspektyw i bierzemy pod uwagę reakcję fizjologiczną, zachowanie, emocje i myśli. Lęk Gdybyśmy zastanawiali się nad źródłem, skąd się bierze, okazuje się, że lęku uczą nas rodzice w obawie na, o nasze zdrowie i bezpieczeństwo, kiedy jeszcze sami nie potrafimy o nie zadbać. Lęk może powstać na skutek różnorakich czynników, począwszy od problemów powstałych w dzieciństwie, występujących w okresie dorastania, po kwestie związane z dorosłym życiem. Zaburzenia mogą pojawić się jako reakcje na niestabilną sytuację rodzinną, zawodową czy finansową. Może to być również odpowiedź organizmu na obawę przed różnymi zmianami w życiu, łącznie z sytuacjami globalnymi, tak jak pandemia, kataklizmy, wypadki. Z rozmów z psychologami i pedagogami szkolnymi wynika, że głównym problemem, z jakim zgłaszają się uczniowie do nich, to są problemy związane z lękiem. Medialnie przekazywano informacje o depresji, przekazywano o załamaniu psychicznym, o próbach samobójczych, natomiast moi psychologowie i pedagodzy nie, nie potwierdzają takich sytuacji. Natomiast z perspektywy poszczególnych grup, uczniów, nauczycieli i rodziców, sytuacje, które stają się źródłem lęku, są następujące. Uczniowie mówią, że brak kontaktu twarzą w twarz z rówieśnikami, ograniczona możliwość spędzenia wolnego czasu poza domem, ograniczona możliwość odczuwania radości z odniesionych sukcesów na forum klasy, niechęć do prezentowania się na forum klasy przy użyciu narzędzi interaktywnych, obawa przed porażką, strach przed wypowiedzią, przed ośmieszeniem się, ośmieszeniem się na forum klasy, możliwość ukrycia się za ekranem komputera, najbardziej typowa reakcja czy umiejętność, z której korzystali uczniowie, brak poczucia indywidualnego wsparcia, szczególnie klasy maturalnej i ośmioklasistów, obawa przed nieprzewidzianym ujawnieniem domowych tajemnic. Tutaj część młodzieży mówiła o zachowaniach dorosłych, którzy nie do końca kontrolowali swoje zachowania, czy złośliwe i nieprzewidywalne zachowania rodzeństwa, które starało się gdzieś tam zza pleców zaskakiwać uczniów. Nauczyciele natomiast Oceniając swoje początki w pierwszej fazie pandemii jako słabe, nieadekwatne do konieczności, związane z dezorganizacją pracy własnej, braku poczucia realnego rozliczenia z nakładu pracy oraz poczucia efektywności, zerwanie relacji z gronem pedagogicznym. Ich stan emocjonalny dotyczy szkoły, pracy, bezpieczeństwa własnego i własnych dzieci. Przeraża ich dezorganizacja, dezorientacja i zagubienie organizacyjne nauczania zdalnego, lęk przed utratą szansy na nadrobienie zaległości w nauce, niedoskonałość zdalnego nauczania i niepokój o stan psychoemocjonalny uczniów, dezaprobata wobec słabego, stałego polityzowania problemu zdalnego nauczania i, jak to nazywają, ciągłe manipulowanie w programie nauczania. Natomiast z perspektywy rodziców, rodzice mówią o potrzebie bieżącego wsparcia psychicznego dzieci, zgłaszają trudność w pogodzeniu własnej pracy, również zdalnej, i oczekiwań dzieci, poczucie, że szkoła i system zdalnego nauczania ciężar odpowiedzialności przerzuciła na rodziców, lęk o zdrowie dzieci i pozostałych członków rodziny, obawa przed eskalacją obostrzeń i ograniczeń w przestrzeni społecznej, w końcu o utratę pracy lub finansowania przez jednego lub obojga rodziców. No i oczywiście pytanie, co możemy zrobić? No to, co się nasuwa najbardziej i jest najczytelniejsze, to uczcie się komunikować, czyli rozmawiajcie, poszukujcie wspólnie rozwiązań, starajcie się wyjaśnić i ustalić pewne zasady. Natomiast z perspektywy nauczycieli największym problemem zdalnego nauczania jest opór uczniów w korzystaniu z narzędzi. Komputer, kamerka, mikrofon. Na forum publicznym małe zaangażowanie w zajęcia. Nauczyciele mają poczucie, jakby uczniowie tylko logowali się do sprawdzenia obecności, a później mają swoje drugie życie. Z perspektywy uczniów największym problemem zdalnego nauczania jest nadmiar zajęć i zadań, którymi zasypują ich nauczyciele. Natomiast z perspektywy rodziców najczęściej niestety mamy, ojcowie jakoś miksują się z obowiązków, zbyt duże przenoszenie obowiązków edukacyjnych na rodziców, którzy mają poczucie wyręczania nauczycieli.
Jakie strategie wykorzystać do pracy z lękiem? No przede wszystkim warto zadbać o, o siebie, o stan, potocznie mówiąc, głowy. Wiele badań udowodniło związek pomiędzy odpornością fizyczną a przeżywaniem trudnych emocji. Im więcej stresu i przytłaczających emocji, jak niepokój, lęk, napięcie, smutek, złość i tym podobne, tym gorsza odpowiedź naszego układu immunologicznego w zetknięciu z bakteriami, zarazkami i wirusami. W obecnej sytuacji dobrze jest wyciągnąć z tego wniosek. Dla dobra naszej odporności warto zadbać o obniżenie poziomu napięcia psychicznego. Pewnie wszyscy Państwo znacie starą maksymę, która głosi: w zdrowym ciele zdrowy duch, wobec tego dbajmy o swoje ciało. Jakimi metodami? Relaks i odpoczynek. Dość to trywialne, ale jednak. Niesprawdzanie ciała, czyli generalnie chodzi o zmniejszenie koncentracji uwagi na chwilowych anomaliach płynących z ciała. Aktywność fizyczna, sen i zdrowa dieta i rutyna, czyli generalnie warto byłoby ściśle trzymać się pewnych zasad, które wprowadzamy, zdrowych zasad, które wprowadzamy w swoje funkcjonowanie. Podtrzymywanie kontaktów społecznych, czyli generalnie w dobie, kiedy wszyscy jesteśmy odizolowani od siebie, warto aktywizować się i uspołeczniać. Podaję również taki, taką metodę, która nazywa się R A I N. Są to pierwsze litery wyrazów. R. Rozpoznaj, przyjrzyj się temu, co się dzieje z tobą. A. Akceptuj, akceptuj to, co dostrzegasz, co zauważasz. I. Interesuj się, czyli generalnie warto byłoby sprawdzić, co jest naturalne, co nie. N. Nie identyfikuj się, czyli nie przyjmuj na siebie wszystkiego tego, co mają inni. Na zakończenie prosta zasada: lęk i strach to normalne ludzkie emocje. Ani dobre, ani złe, po prostu są. Dziękuję serdecznie za